Jak się Państwo z pewnością domyślają, za chwilę przygotuję coś z łososia. Ale z jakiego łososia? Oto cała ryba na stole spoczywa, jedynie wypatroszona jeszcze z łuskami, a to wspaniały filet już bez skóry. No taki filet to by się chciało po prostu posiekać, wymieszać z żółtkami, kaparami, odrobiną oliwy, zrobić z tego tatara albo też zjeść na surowo w sushi lub sashimi. Ale ja zrobię dla Państwa coś z tych stron. Tutaj w garnku gotuje się prawie woda i to będzie marynata. Rzecz bardzo prosta. Teraz dorzucam do tego kilka listków laurowych, kilka ziaren pieprzu. Do tego jeszcze pójdzie sól oraz ocet. I to, drodzy Państwo, powinno się gotować najpierw samo jakieś 15 minut, żeby te przyprawy oddały wodzie smak i potem czynił będę dalsze rzeczy. Składniki tej marynaty mogą wydawać się Państwu bardzo skromne, bo, że jeszcze raz przypomnę, to jedynie liść laurowy, pieprz, sól, ocet oraz woda. Ale chodzi o to, by ryba smakowała jak najbardziej sobą. Gdybyśmy tutaj dodali jeszcze cebuli czy też czosnku, a niektórzy tak czynią, to ten smak by się całkowicie zmienił. A tak pozostanie nam w ustach smak tej wspaniałej, świeżej ryby. No i tutaj już się wszystko bardzo ładnie pogotowało trochę, więc ten płyn ma już smak tego, co do niego wrzuciłem. Więc teraz muszę wziąć łososia, znaleźć nóż i pokroić go w odpowiednie kawałki. To jest filet, jak Państwo widzą, więc będę go kroił mniej więcej w takie paski. Można to też zrobić z całej ryby. Wtedy oczywiście należy zdjąć łuskę i pokroić ją w dzwonka, ale z fileta będzie się to robiło znacznie prędzej, bo coś, co muszę teraz zrobić, to włożyć kawałki ryby do marynaty i, proszę Państwa, rzecz całą natychmiast, natychmiast zdjąć z ognia i zostawić na godzinę, półtorej, aż wszystko ostygnie. Gdyby to były całe dzwonka, to ryba powinna w takiej marynacie spoczywać minimum noc w chłodnym miejscu. A ja mogę zacząć robić teraz coś, co tej rybie winno towarzyszyć, czyli podobną do naszej surówkę, która wszakże wywodzi się stąd, czyli z Norwegii.
Najpierw będę tarł marchew. W misce mam na razie typowo polską surówkę, mianowicie startą marchew razem z jabłkiem doprawione sokiem z cytryny. Teraz do tego ścieram rzepę, bardzo przyjemną rzepę, która w Norwegii jest używana na wiele sposobów. Do tego jeszcze zetrę ogórka, wszystko doprawię odrobiną oleju słonecznikowego, posolę i tak naprawdę ta surówka jeszcze może będzie tylko wymagała lekkiego dokwaszenia. Surówka wymaga nieco oleju na końcu. Zaraz ją będę dokładnie mieszał. No, wystarczy kilka ruchów łyżką. Dość dziwna, prawda? Z ogórkiem i z rzepą w środku, ale mówię Państwu, że naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemna. Teraz sobie trzeba przygotować talerz. Robię tutaj łóżeczko z sałaty, którą najpierw otrzepuję dokładnie z wody. Nie dlatego, żeby była brudna, w Norwegii wszystko jest idealnie czyste, ale dlatego, żeby cała potrawa nie była zbyt mokra, chociaż ona jest mokra z definicji, bo przecież ten łosoś spoczywa w zalewie. Teraz bardzo, bardzo delikatnie należy wyjąć dzwonka z łososia, ułożyć go na tym łóżeczku z sałaty. Ja powiem Państwu, ale bardzo cicho, że my w Polsce taką sałatę nazywamy sałatą szwedzką, ale nie nazywajcie jej tak w Norwegii. Jednak Norwegia przez długie, długie lata przez Szwecję była okupowana i po prostu powiedzmy lepiej, że jest to sałata skandynawska, bo również tak można ją nazwać. Bardzo proszę. On się wręcz rozpada w dłoniach. Teraz nieco tej surówki i już prawie rzecz cała jest gotowa. Powiedziałem prawie, bo jeszcze przecież muszę spróbować, jak smakuje. Bardzo, bardzo przyjemnie. Jeszcze nieco cytryny. Dwa plastry, które ukroimy cienko i natniemy o w taki oto sposób, żeby dało się ćwiarteczki położyć albo połówki. I proszę Państwa, oto mam całe danie gotowe, ale nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił tutaj czegoś, na co tak naprawdę cały czas czekałem, mianowicie plaster słuszny surowego łososia, nieco soku z cytryny i to dopiero jest przyjemność. Surowy łosoś wśród norweskich fiordów.
Drodzy Państwo, pora się żegnać, ale mam nadzieję, że to miejsce jest na tyle spektakularne, widok na cały Nusfjord, że rozstaną się Państwo ze mną z mniejszym bólem. Na końcu chciałbym tylko dodać, że choć z przekonań klimatycznych oraz temperamentu jestem zdecydowanym południowcem, to każdemu życzę tak wspaniałych podróży, jaką właśnie po dalekiej północy odbywam. Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko. Do widzenia.